A my nie zwalniamy tempa i zaczynamy sobie zadanko drugie. W zadaniu drugim chcemy obliczyć sobie przekątną kwadratu. Oczywiście będziemy korzystać z naszego wzoru, że d równa się a pierwiastka z dwóch, gdzie a jest długością boku kwadratu, której przemnażamy przez pierwiastek z dwóch. Mamy podpunkt a, mamy tam pięć centymetrów, to sobie piszemy pod spodem, że d równa się, przepisuję długość boku, ale wymnażam razy pierwiastek z dwóch. To po prostu mogę pominąć znak mnożenia i to będzie pięć pierwiastka z dwóch. Oczywiście wymiar był więc centymetrów. Podpunkt B. Teraz bok kwadratu ma długość dwa kilometry. Napiszmy sobie a równa się dwa kilometry. To nasze d będzie najpierw bok, później razy pierwiastka z dwóch. Mnożenie w matematyce pomijam i mam taką sytuację, tym razem w kilometrach mam tę długość. No i jeszcze podpunkt C. Tym razem długość boku już zawiera pierwiastek. Napiszmy sobie to dwie, dwa pierwiastek z dwóch. Tak to czytamy. Teraz mamy D, naszą przekątną. Przepisuję najpierw bok długości A, wymnażam przez pierwiastek z dwóch. To się równa dwa. I teraz tak. Tu też byłoby mnożenie, prawda? I spójrzmy sobie na tę sytuację. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to po prostu będzie liczba podpierwiastkowa. Bo mamy dwa te same pierwiastki tego samego stopnia, ta sama wartość pod pierwiastkiem. Innymi słowy, można by też powiedzieć, że to byłby pierwiastek z czterech, czyli po prostu dwa, jakbyśmy sobie wymnożyli. Więc napiszemy, że tu jest razy dwa, dwa razy dwa to cztery. Wymiar był, więc oczywiście muszę go dopisać. I w kolejnym odcineczku kolejne trzy przykłady. I słyszymy się w następnych filmach na kanale Matematyczny Świat.